Chyba każdy z nas w życiu przeszedł jakąś traumę i ta trauma wpływa na nasze życie. I w tym filmiku powiem Ci, jak ona sabotuje Twoje życie, jak można to zmienić, jak to działa. No dzisiaj pójdziemy dosyć głęboko, byś mógł żyć życiem, które nie będzie warunkowane przez traumę. Zacznijmy może od pierwszej rzeczy, czyli pętli, w której żyje naprawdę wiele osób, w tym ja kiedyś. Ta pętla wygląda mniej więcej w ten sposób. Jest to seria wzlotów i upadków. Masz swój sufit i masz swoją podłogę. Jedno to maksimum, a drugie to minimum. Powiedzmy, że sufitem może być dobre samopoczucie, yy, dobre zdrowie psychiczne, na przykład brak TikToka, yy, brak używek i tak dalej, i tak dalej. A podłogą może być na przykład scrollowanie już tego TikToka, problemy na przykład z agresją, jakieś złe samopoczucie, jakieś tam, nie wiem, palenie, picie, wiesz, o co chodzi. To jest twój dołek, coś, co jesteś w stanie zaakceptować. To jest twój najniższy standard. Rozumiesz? A to jest twój najwyższy standard. Ty nie chcesz po to też wyżej wychodzić, bo tutaj czujesz się bezpiecznie. Musisz zrozumieć, że zobacz, ty tak naprawdę nie progresujesz, tylko cały czas jesteś w tym samym miejscu. To pochodzi od twojej traumy. Sabotaż, który tutaj zachodzi, również pochodzi od traumy. By rozwiązać cały ten problem, trzeba byłoby podwyższyć podłogę. Dzięki temu nie doświadczałbyś takich upadków i wzlotów, które są aż tak drastyczne. Gdybyśmy podnieśli poziom podłogi i nakierowali ten wykres, by on był tak, by on rosnął, to życie będzie lepsze, prawda? I dzisiaj w tym filmiku pokażę Ci, jak możesz to zrobić. Przede wszystkim zastanów się, czy doświadczasz czegoś takiego. Wzloty i upadki. Czy to w zdrowiu psychicznym, czy jeszcze w jakiejś innej sferze. Dzisiaj pokażę Ci, dlaczego tak się dzieje. Masz różne wersje siebie. Jedna regresuje, jedna progresuje. Załóżmy, że masz te wersje dwie. Wiadomo, masz ich pewnie więcej, one mogą być wytworzone przez traumy. Ta sabotująca część pochodzi z Twojej traumy. Musisz zrozumieć, że trauma to jest coś, co nie zostało przepracowane. To jest jakieś wydarzenie, prawda? Traumatyczne wydarzenie, które zostaje zakopane. A wraz z wydarzeniem mózg zakopuje również wersję Ciebie, która tego doznała. I przez to ono na Ciebie wpływa. Masz zakopaną jakąś traumę, prawda? Jakieś wydarzenie i wersję siebie. Według Zygmunta Freuda my stajemy się takimi dorosłymi, którzy chroniliby dziecięcą wersję siebie. Jeżeli doznałeś traumy w dzieciństwie, to być może wpłynęło to, nie być może, tylko raczej na pewno, wpłynęło to na to, jakim jesteś nastolatkiem lub dorosłym, prawda? Bo tak, tak to się dzieje. I chcemy mniej więcej to zatrzymać, ponieważ skoro dorastamy w taki sposób, by chronić dziecko, którym byliśmy, straumatyzowane, to to będzie wpływać na wszystkie sfery naszego życia i nie chcemy, by trauma dyktowała to, jak to wygląda. Trauma nie jest czymś pozytywnym. I jak to na ciebie wpływa? Dlaczego masz swoje upadki? Powiedzmy, że to jest twoja psychika, prawda? Ma ona różne segmenty. I każdy z tych segmentów to jest coś, jakieś, nie wiem, przekonanie, jakieś pragnienie ciebie, prawda? I wyobraź sobie, że przez traumę, przez to, że masz różne wersje siebie, masz też różne pragnienia. Pokażę Ci to na przykładzie. Masz ekstrawertyczną dziewczynkę, która została straumatyzowana i upokorzona przed ludźmi. Jeden segment będzie ciągnął do ludzi, drugi segment będzie sprawiał, że ona się chce od tych ludzi odcinać. I to powoduje właśnie coś takiego, jak Ci pokazałem. Jeden segment sprawia, że rośnie, a drugi segment sprawia, że spada. Przez to, że one są niepołączone ze sobą, one ze sobą nie współgrają i przez to cały czas wchodzisz w upadki i wzloty przez swoje traumy. Rozumiesz, o co chodzi? W taki sposób cały czas jesteś w pętli, bo prawdą jest, że jeżeli się tego nie rozumie, to można zauważyć, że żyjemy w pętli. Cały czas mamy te wzloty i upadki. I mówię Ci, może być to w każdej sferze. Weźmy na przykład te zdrowie psychiczne, że doświadczasz czegoś takiego jak no dobre zdrowie psychiczne i tak dalej, czujesz się dobrze i tak dalej, a po jakimś czasie nagle znowu spadasz. Nagle znowu masz dołek, chociaż mini dołek. Dzięki temu będziesz mógł to zatrzymać. Wiadomo, upadki i wzloty są normalne, ale zobacz, to jest coś takiego, że to nie jest nawet progres. To jest najwyższy standard i najniższy standard. Ty nie chcesz wychodzić poza to, bo tutaj czujesz się bezpiecznie. I musisz zrozumieć, że trzeba wyjść z tej pętli, bo ona szła w tą stronę, tak jak już mówiłem, i progresować. Mam nadzieję, że rozumiesz, o co mi chodzi. Swoją drogą, to ten filmik jest zainspirowany filmem Charlie'ego Morgana. Link w opisie. Żeby nie było też, że nie wiem, ja to zżynam i tak dalej. To jest jego teoria, to jest to, co on mnie nauczył i pragnę po prostu przekazać to dalej. I by temu zatrzymać, trzeba sprawić, by podświadome stało się świadome. Wiem, nie jest to łatwe. Być może nawet nie rozumiesz jeszcze, o co mi chodzi. Ja od razu Ci powiem, że ta technika, o której powiem, ona może być trudna. Ona może być bardzo emocjonalna i być może nie jesteś na nią gotowy. Kluczem jest to, by sprawić, by podświadome było świadome. Przywróć traumę i wersję siebie z tamtej traumy do świadomości. Wizualizuj sobie to, co się tam działo. To, co tam było. Dosłownie doznaj jeszcze raz. Pierwszej osoby, drugiej osoby i trzeciej osoby. Czyli jako obserwator, jako ofiara i jako sprawca. Jakakolwiek to trauma. Pamiętaj, że trauma nie musi być nazywana przez społeczeństwo traumą, by była traumą. Być może jest to jakieś wydarzenie, które zostaje przez społeczeństwo nazywane czymś, jakąś błahostką, a być może na ciebie to mocno wpływa. Nie słuchaj się innych pod tym względem, naprawdę. I jak już doznałeś tych trzech perspektyw tej traumy, to musisz swojej wersji siebie uświadomić, że już się nic nie dzieje i że to już koniec. I pozwól wyjść tej wersji z emocjami. W płaczu, w jakiejś emocji, jakakolwiek to będzie. Dzięki temu, że zrozumiesz, że trauma już się nie dzieje, prawda? Bo trau- trauma działa tak, że nasz mózg uważa, że może cały czas do tego dochodzi. Przez to, że ty zrozumiesz, że ta trauma już się skończyła i że ona nie dzieje się w tym momencie, to będziesz mógł być dorosłym, jakim ty chcesz. Będziesz mógł być osobą, jaką ty chcesz. Nie taką, która bazuje na twojej traumie. Wtedy przechodzimy do czegoś innego. Wtedy ten wykres wygląda już w ten sposób. I progresujesz, prawda? Wiadomo, cały czas masz upadki. Ale to jest jak najbardziej normalne. Twój sufit staje się twoim upadkiem co jakiś czas. Więc to jest to. Dzięki temu będziesz mógł robić prawdziwy progres i nie cofać się. Nie cofać się do tego, co było. Bardzo skróciłem ten materiał i on jest być może niewystarczająco szczegółowy. Jeżeli chcesz w pełni ogarnąć ten temat, to zapraszam Cię do filmu w opisie Charlie'ego Morgana, który opisał to w dwie godziny. Cieszę się, że mogłem Ci pomóc i powiem jeszcze tylko, że mam usługę w temacie zdrowia psychicznego. Zjedź do opisu, kliknij pierwszy link i tam znajdziesz wszystko. Dziękuję Ci, że obejrzałeś ten filmik.